Prognoza na czerwiec według znaków zodiaku. Czyli ten miesiąc, czerwiec, przyniesie zmiany, albo jeśli dokładnie mówić, to założy podstawę do zmian. I ten czas zostanie bardzo ważnym punktem zmian dla każdego, zwrotu dla każdego, zakrętu. Możliwe, że pojawią się kryzysy w relacjach i finansowych strefach. Pełnia, która odbędzie się dziewiątego czerwca, będzie kontynuować proces transformacji, który już powoli zaczął się w maju. Jeśli maj przyniósł rozczarowania w miłości, ból straty nadziei, to energii czerwca okażą działanie uzdrawiające. Energia czerwca też wskaże na słabe miejsce i niedopracowanie. Ona po prostu popchnie nasze oczekiwania na realność, która istnieje. Można oczekiwać kryzysy, które aktywują różne energie. Emocjonalne pole zostanie bardzo uruchomione. To może doprowadzić do pojawienia olbrzymiej namiętności, aktów samoofiarowania się, chęci wyrazić siebie bardziej mocniej, jaskrawiej i dokładniej. A w podświadomości mogą aktywować się programy ofiary, irracjonalne wrogi i lęk przed nieprawdą. Ci programy mogą przynieść za sobą, za sobą takie poczucie jak trwogę, lęk i stratę energii. Należy dużo pracować nad sobą, wybierać myśl świadomie, wynosić programy w świadomość i wzbogacać ich inną energią. Tylko tak można uciec od destrukcyjnego wpływu na swoje życie. U niektórych ludzi energie tego miesiąca mogą aktywować programy gwałtów, okrucieństwo. Dlatego i kłótni mogą obierać charakter długotrwały. Należy śledzić za charakterem relacji w rodzinie, ponieważ zbyt aktywna energia może doprowadzić do agresji i dramatów. Na poziomie energii rodowych może pojawić się uczucie odtrącenia albo uczucie irracjonalnej, wymyślonej winy. Jeśli te odczucia ujawniły się, znaczy, że w rodzinie są tajemnice, o których jeszcze nie wiecie, a tajemnice stwarzają kryzys energetyczny. We wszystkich sytuacjach może pomóc tylko samodyscyplina i emocjonalna dojrzałość. Możecie stracić wiarę, a wszystkie wydarzenia czerwca będą sprawdzać was na solidność, na ile wasza wiara jest żywa w świecie wewnętrznym.
Robiąc medytację, przepracowując karmiczne teatry, można zrobić naprawdę duży skok kwantowy w swoim rozwoju, znaleźć prawdziwą miłość i naprawić relacje w polu materialnym. W tym okresie może pojawić się mnóstwo niespodziewanych wydarzeń, które są związane z polem miłości i finansów. I powstaje zmiany w pole energii, które dotyczą strefy relacji i strefy materialnej. Wydarzenia mogą przynieść niszczenie, transformację i potem uzdrowienie. No a teraz przechodzimy do prognozy dla znaków zodiaku. Baran. Wam, dla baranów, albo tobie, baranie, będzie się chciało utwierdzić się wewnątrz tego społeczeństwa, w którym ty jesteś. Dużą rolę będzie odgrywała kobieta. Trzeba będzie przeżyć jakieś ważne konflikty, a nawet czasami z mocą albo używając moc stać na swoich pozycjach. Starać się nie wchodzić w konflikt, ponieważ on może przynieść tylko rozczarowanie. Nie warto narzucać ludziom swoje zapotrzebowania. Jeśli jeszcze nie masz pary, to czas od piątego czerwca po piętnastego czerwca jest bardzo dobry, dlatego żeby pokazać siebie z najlepszej strony i zwrócić na siebie uwagę. Trzeba będzie powalczyć ze starymi przyzwyczajeniami, schematami myślenia. Czerwiec dla baranów może być bardzo napiętym miesiącem i on może postawić pod wątpliwość autorytet i fachowość. Jeśli będziesz umiał wstrzymać swoje emocje, to wygrasz. Byk. Czerwiec będzie spokojnym miesiącem. Dużą rolę będzie odgrywać zachowanie mężczyzny albo podjęcie decyzji przez mężczyznę. Kariera może pójść do góry albo materialne pozycje się ulepszą. Trzeba wychodzić na komunikację, trzeba nawiązywać nowe kontakty i przejawiać e, uwagę do samego siebie, do swojego świata, do swojej drugiej połówki, do partnera, partnerki, jeśli oni są. Jeśli jakieś sprawy są nierozwiązane, coś, jeśli coś związane z pieniędzmi lub papierami oficjalnymi, to teraz po, może pojawić się szansa, że wszystko to zmienić. Energia tego miesiąca pomoże wznieść programy pewności w sobie. Jeśli nie przepracowujesz, nie, nie przepracowujesz zdanie o sobie, to długo potem trzeba będzie czekać na swoją szansę, która może naprawdę popchnąć do nowych horyzontów. Także energia miesiąca może aktywować i strony cienia, na przykład agresywne reakcje lub impulsywne reakcje, co może doprowadzić do konfliktów i pojawienia nowych reakcji obronnych.
Bliźnięta. Ten miesiąc może przynieść duży sukces w miłości, nowe kontakty. Jeśli jesteś samotny, to w środku czerwca może wejść coś, co zakręci wirt miłosny i naprawdę te relacje mają szansę zostać relacjami na całe życie, ale zablokować taki wirt może tylko wewnętrzne programy karmy rodowej, rodowe nieprzepracowane aspekty. Jeśli już masz partnera, to należy zainwestować swoją energię w komunikację, w romantyczne przygody, przygotować się na wspólne e, rozmowy, spędzanie czasu. Po dwudziestego czerwca może pojawić się niepewność i energia się trochę opadnie. Możesz trafić w jakiś stan e, zamkniętości, introwersji, ale intelektualna energia się zwiększa. Możesz skoncentrować się na jakimś ważnym projekcie, który przyniesie ci zarobek. Rak. Twoja energia może aktywować się i inwestuj ją w nowe projekty lub relacje. Energia będzie cię prowadzić, z tobą będzie szła razem, pomagać ci znajdować odpowiednie drogi do tego, żeby wszystko pozakończać i pokładać. Musisz odnosić się do ludzi przyjaźniej, pokazać swoją wiedzę, swoją fachowość. Energia czerwca no, będzie cię obdarowywała czarem. Zajmuj się swoim imidżem, ciesz się z tego, co masz, częściej się uśmiechaj i na pewno harmonia wejdzie do twojego życia. Twórczość pomaga ci wyrazić siebie i po, po nowemu otworzyć się na społeczeństwo. Koniec miesiąca może zamknąć już drzwi do przyszłości i życie możesz rozpocząć inaczej. Najważniejsze, nie pozwalaj emocjom wziąć górę do końca, w końcu miesiąca, a jeśli ktoś będzie prowokował cię wyjście na pojedynek, staraj się nie zwracać na to uwagi. Lew. Początek miesiąca może przynieść energetyczny chaos i nieporozumienie pomiędzy tobą a społeczeństwem, ale energia tego miesiąca możliwe, że zmieni jakieś warunki w twoim życiu. Po tym, jak się skończy piątego czerwca, to u ciebie może wzrosnąć zapotrzebowanie w miłości i pojawić się e, zapotrzebowanie po prostu pogrążyć się w nią całkowicie. Będzie się chciało jakiegoś przywiązania uczuć. W fachowych kontaktach albo w profesjonalnych relacjach czas od szóstego czerwca będzie trochę napięty, trudnym. Twórcze wybuchy, inicjatywa będzie niezauważalna. Nie warto przejawiać e, opryskliwość lub kogoś wyzywać, kto będzie postępował nie tak, jak się chce, czyli po prostu poradzić sobie z agresją. Czas danego okresu zmusi cię zamknąć za sobą przeszłość i zacząć życie od nowej kartki. Warto zwrócić uwagę na propozycję albo pojawienie się człowieka z zagranicy. Panna. Już początek czerwca zmusi ciebie do tego, żeby zaakceptować w końcu dobrą energię. Szczególnie jeśli to będzie dotyczyło jakichś zmian zawodowych. Pojawi się możliwość przeanalizować twój stosunek do kogoś lub czegoś i po prostu całkowicie zmienić swoje zdanie. Stres, napięcie opadną po piątego czerwca. Wtedy można komunikować się z ludźmi, otwierać się na nowe kontakty, z, porozmawiać otwarcie ze swoimi bliskimi i powiedzieć im swoje pretensje albo życzenia. A po dwunastego czerwca mogą pojawić się znów problemy z partnerami. Ci konflikty mogą pojawiać się przez nieprawidłowe rozpowszechnienie energii seksualnej. Trzeba pogrążyć się w pracy, a na końcu miesiąca otrzymasz bardzo dobry rezultat. Waga. U wag otwierają się nowe stymulacje, motywacje, idzie fala energii, która po prostu była taka sama jak we wczesnym, wczesnej młodości. Dlatego ona, ta energia będzie wszystko transformować, na pozytywne oczywiście. Czyli należy i tak należy po prostu poddać się temu, zaakceptować ten proces. No, na przykład można zająć się sportem, zmianą swojego imidżu, trzeba wnosić w swoje życie coś konstruktywnego. A w przeciwnym wypadku może oczekiwać też agresja i wybuch emocji na bliskich. I jeśli już zaczniesz zmieniać się już teraz, to aktywizujesz sobie programy sukcesu, otworzysz się na nowe energie. W środku jest bardzo silna energia, która może doprowadzić do konfliktów, dlatego ostrożnie podchodź do tych myśli, które noszą charakter niszczący. W drugiej połowie miesiąca nie podejmuj ważnych decyzji. Odłóż to aż do lipca i wtedy pójdziesz drogą prawidłową. Skorpion. Ten czas przyniesie dużo energii. Można ją wykorzystać na budowanie relacji, na opiekę o swoim zdrowiu, a najważniejsze, nie bądź agresywny, nie przejawiaj niezadowolenia, a to od ciebie odejdzie coś ważnego. Trzeba będzie zmienić swoje oczekiwania, trochę obniżyć swoje standardy. Ludzie będą zauważać twoją fachowość, umiejętności, Dzięki temu, że pokażesz swoje mocne strony i dzięki temu wzmocnisz swoje pozycje. Środek czerwca przyniesie obniżenie energii, dlatego nie warto podejmować decyzji w samotności, indywidualnie. Bo, oprócz tego jeszcze mogą pojawić się jakieś nieporozumienia z partnerami. Ci skorpiony, którzy nie mają partnera, to mogą pożegnać swoją samotność i zapoznać się z człowiekiem, który może czymś zaimponować, ale jednak nie będzie do końca tym ideałem, który tak się chce. Umiejętność i filozoficzny pogląd może pojawić się tylko na końcu miesiąca, a do tej pory możliwe są niestabilność i zmiany nastrojów. Strzelec. Należy przygotować się na poważność i odpowiedzialność we wszystkim. Energia tego miesiąca będzie sprawdzać Was na wiarę, na dążenia do celu, na wiarę w marzenia. Ten miesiąc może dla przedstawicieli tego znaku bardzo okazać się e, dosyć lekkim, otwartym, wskazującym na nowe możliwości. Ważne ich te możliwości zobaczyć. Także trzeba znaleźć złoty środek pomiędzy brać i dawać. Trzeba być uważny, komu i co wy oddajecie i ile wy zabieracie, żeby nie było chmury długów, które będzie wciągnęła twoją sukces. W, w tym miesiącu pojawią się możliwości zrobić coś dla biznesu. Energie będą prowadzić dalej, dlatego się nie zatrzymuj. Rób coś dla doskonalenia się. Od piątego czerwca pojawi się bardzo dobra szansa znaleźć swojego człowieka, ale inicjatywę trzeba będzie przejawiać strzelca i szukać z tym człowiekiem wspólne punkty do kontaktu. Koło dwunastego czerwca energie trochę opadną, pojawi się e, strefa konfliktowa, dlatego nie podnoś rękawicy i nie walcz, a to będziesz obwiniany w, w, w tym, że jesteś władczy, zaborczy i na tym tle mogą pojawić się mocne konflikty. Koziorożec. Powodzenia otwiera swoje bramy, tylko teraz należy być aktywnym. Koło fortuny kręci się do koziorożców, ale konkurencja też nie śpi i trzeba będzie coś z kimś e, pomielić i <laughs> pokazać się z lepszej strony. Trzeba będzie powalczyć. W ten okres będzie trochę poplątany i nie od razu można będzie dać temu okresu obiektywną ocenę, a także z biegiem okoliczności.
Później wszystko już wstanie na swoje miejsce i można będzie prawidłowo ocenić zbiegi okoliczności. Ten miesiąc niesie za sobą wyzwania losu. Czyli jeśli koziorożec poradzi ze wszystkimi zadaniami, to dobrze. Najważniejsze kierować się na szlachetność i odpowiedzialność. Dopiero po dwudziestego trzeciego czerwca napięcie trochę spadnie i wtedy już konkurenty zostaną gdzieś tam daleko. Wodnik. Los waży energii, podkreśla pozytywnie. Co zrobiłeś w przeszłości, co stworzyłeś dobrego, to ono od razu przyjdzie. Ile dobrego tworzyłeś, tyle i przyjdzie. Wola powinna się włączać i teraz należy aktywnie wkładać siłę w swoje projekty, czego by oni nie dotyczyły. Miłości, biznesu. Na początku miesiąca może pojawić się wybuch w energiach i to wywoła jakąś aktywność dookoła ciebie i w twoim świecie wewnętrznym. Pojawi się zapotrzebowanie w miłości i partner, mu przyjdziecie partnera, że partnerzy muszą być do, do tego gotowi i żeby partnerzy nie bały się wam więcej mówić o miłości, a wy też musicie odpowiadać wzajemnoś-, wzajemnością, mówić o swoich zapotrzebowaniach. Jeśli oczekiwania będą za duże, to będą konflikty i kłótnie. W drugiej połowie wodniki mogą otrzymać mnóstwo energii, optymizmu, dobre wiadomości i możliwość iść naprzód. Ryby czekają na was zmiany. Czerwiec będzie takim zakrętnym punktem w losie. Trzeba brać odpowiedzialność za wszystko, co się dzieje. Nie płynąć gdzieś tam według prądu, tylko pod prąd. Kariera będzie się was cieszyć. Dlatego trzeba łapać szanse i propozycje. Teraz ryby imponują otoczeniu tym, że oni są wprost mówiący, promolinijni, a nawet pewni siebie. A na środku miesiąca otworzą się energie, które mogą wzmocnić pozycję w społeczeństwie. Nowe kontakty, nowe szanse. Druga połowa miesiąca zmusi przepracować pomyłki przeszłości. Znów trzeba będzie powrócić do przeszłości, zrobić pewne refleksje, wszystko oceniać inaczej, odpuścić kogoś w swojej duszy, wybaczyć i to pomoże iść dalej i się rozwijać. A koniec miesiąca też zmusi skoncentrować się na swojej pracy nad dokumentami lub jakimiś ważnymi papierami. Tylko prognoza jest zrobiona dla słonecznych znaków, a jeszcze wchodzi w grę ascendent i znak księżycowy, dlatego na to trzeba też zwrócić uwagę, na takie punkty. No a w ogóle oczywiście jak tworzy się prognoza indywidualna dla kogoś, no to ona jest najważniejsza i wtedy człowiek jest w stanie otrzymać informację, która jest zrobiona dla niego, jest bardziej głęboka.